Chcę się z wami podzielić naprawdę proroczym przesłaniem z Księgi Daniela.
I want to share with you really a prophetic message out of the book of Daniel. Daniel is both a book of history and it's a book of prophecy.
Daniel jest zarówno księgą historii, jak i księgą proroctwa.
And Daniel writes during a particularly difficult time for the Hebrew children because their nation is no more.
Daniel pisze szczególnie w trudnym czasie dla dzieci hebrajskich, bo ich naród przestaje istnieć. W rzeczywistości około 600 lat przed Chrystusem naród izraelski zostaje uprowadzony do niewoli babilońskiej, przeprowadzony przez cesarza imieniem Nebukadnezar.
In fact, about 600 years prior to Christ, the nation of Israel is carried off into Babylonian captivity, led by an emperor named Nebuchadnezzar.
A czyniąc to, naród ma zniszczoną kulturę, zburzoną świątynię i religię zmienioną siłą.
And in doing so, the nation has its culture destroyed, its temple destroyed, its religion changed by force. Yet in the midst of it, God raises up young men and young women who will be a voice, a prophetic, clear voice that says, we will not worship Babylon, we will worship God.
Jednak pośród tego Bóg wzbudza młodych mężczyzn i młode kobiety, które są głosem, głosem proroczo czystym, który mówi, że nie będziemy czcić Babilonu, będziemy czcić Boga.
I believe we are in that moment culturally as a church.
Wierzę, że jesteśmy w tym momencie kulturowo jako zgromadzenie, a Bóg podnosi w tym czasie głosy, które mówią, że nie ukłonimy się, nie poddamy się, nie oddamy czci żadnemu innemu pomniejszemu bożkowi.
And God is raising up voices in this season who say, we will not bow, we will not capitulate, we will not give our worship to any other lesser idol.
Nasza wierność należy do Chrystusa.
Our allegiance belongs to Christ. And to best understand our moment today, we look to the prophetic moments of Scripture that help gives us context for the days that are ahead.
Aby jak najlepiej zrozumieć naszą dzisiejszą chwilę, patrzymy na prorocze momenty z Pisma Świętego, które pomagają nam w kontekście nadchodzących dni.
In the book of Daniel, it records a nation carried off into captivity.
W Księdze Daniela opisany jest naród wzięty do niewoli.
And the Bible tells us that oftentimes God uses wicked governments as a form of judgment to bring his people back into alignment.
A Biblia mówi nam, że często Bóg używa nikczemnych rządów jako formy sądu, aby przywrócić swój lud do wyprostowania.
Could I just submit an idea to you this morning?
Czy mogę po prostu przedstawić pomysł dziś rano? Bóg wie, co robi.
God knows what he's doing.
Czy mogę po prostu przedstawić Ci to dzisiaj rano?
Can I just submit to you this morning that God understands how the nations are orchestrated?
Bóg rozumie, jak zaangażowane są narody.
Can I just submit to you this morning that God still works through the wineskin of government to help purify the wine that's in it?
Czy mogę po prostu podzielić się tym dziś rano, że Bóg nadal działa przez bukłak wina rządu, aby pomóc w oczyszczeniu wina, który jest w nim? Czy mogę po prostu przedstawić Wam dzisiaj, że pośród chaosu Bóg działa, ponieważ nawet podczas sądu pamięta o miłosierdziu?
Can I just submit to you today that in the midst of the chaos, God is at work, because even in judgment, he remembers mercy. The last 18 months has been a reset on the church in the West.
W ciągu ostatnich 18 miesięcy nastąpił reset w zgromadzeniach na Zachodzie i odkryliśmy, że rzeczy, które uważaliśmy za tak cenne, nie są w rzeczywistości tak cenne, jakie są.
And what we have found is that the things that we thought were so valuable are not actually as valuable as they are. And the strategies that we were so impressed with don't really work anymore.
A strategie, przez które byliśmy pod takim wrażeniem, tak naprawdę już nie działają.
And all of the hype and all of the other things that we try to bring to the table in order to build our congregations, when the wind and the waves came, it folded.
I cały ten szum i wszystkie inne rzeczy, które staramy się przynieść do stołu, aby zbudować nasze zbory. Ale gdy nadszedł wiatr i fale, to się złożyło. COVID zabił szum w zgromadzeniach.
So COVID killed the hype church.
To zabiło płytkie zgromadzenia i jest w trakcie zabijania obudzonych zgromadzeń.
It killed the shallow church. And it's in the process of killing the woke church.
Ale to, co się pojawia, to zmartwychwstałe zgromadzenie, potężne zgromadzenie, zgromadzenie biblijne, zgromadzenie Chrystusowe.
But what it is revealing is a resurrected church, a powerful church, a biblical church, a Pentecostal church.
Dzięki Bogu, On wie, co robi.
See, friend, God knows what he's doing.
Nie powiedziałem, że Bóg to spowodował, powiedziałem, że Bóg tego użył.
No, I didn't say God caused it. I said God used it. No, I didn't say God is the author of it.
Nie powiedziałem, że Bóg jest autorem tego.
I said God is the one who knows the end from the beginning.
Powiedziałem, że Bóg jest tym, który zna koniec od początku, jak szachy i jak woda w dłoni Bożej.
And like chess pieces and like water in the hand of God, he moves the heart of kings.
Porusza serca królów, czyniąc to, w czym umieścił swoje zgromadzenie.
And in doing so, what he has positioned his church in is a valley of decision by which they must choose.
Jest doliną podejmowanych decyzji, przez które muszą wybrać, czy będziemy służyć bożkom kultury, czy Bogu naszych przodków.
Will we serve the idols of culture or the God of our forefathers? Oh, friend, it's a time of choosing.
Przyjacielu, to jest czas wyboru.
It is a time of choosing for the church in the West.
To jest czas wyboru dla zgromadzenia na Zachodzie. Wybierzcie sobie tego dnia, komu będziecie służyć, ale ja i mój dom będziemy służyć Bogu żywemu.
Choose you this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the living God. And Daniel 3 records a moment of choosing that I think best illustrates the cultural moment of choosing we are in.
Daniel 3 opisuje moment wyboru, który moim zdaniem najlepiej ilustruje kulturowy moment, w którym się obecnie znajdujemy.
And my call to you today is to choose correctly.
A moim wezwaniem dla was dzisiaj jest dokonanie właściwego wyboru.
In Daniel 3, starting in verse 1, the Bible says this: King Nebuchadnezzar made an image of gold, 90 feet high and 9 feet wide.
W Księdze Daniela 3, począwszy od wersetu 1, Biblia mówi to. Król Nebukadnezar kazał zrobić posąg ze złota, 90 stóp wysokości, 9 stóp szerokości i postawił go na równinie Dura w prowincji babilońskiej.
He set it up in the plain of Dura in the province of Babylon. The herald loudly proclaimed, nations and peoples of every language, this is what you are commanded to do.
Herold głośno ogłosił: narody i ludy wszystkich języków, to jest to, co jest ci nakazane. Gdy tylko usłyszysz dźwięk rogu, fletu, cytry, harfy, lutni, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów, musisz upaść i oddać pokłon złotemu posągowi, który wzniósł król Nebukadnezar.
As soon as you hear the sound of the horn, the flute, the lyre, the harp, the pipe, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of gold that King Nebuchadnezzar has set up. And whoever does not fall down and worship will immediately be thrown into the blazing furnace.
Kto nie upadnie w uwielbieniu, zostanie natychmiast wrzucony do rozpalonego pieca.
I want you to see something, friend.
Chcę, żebyś zobaczył coś, przyjacielu.
Even after Daniel served, even after Daniel submitted, even after Daniel interpreted the dreams of the king, even after Daniel answered the questions of the king, even after, even after, even after, the issue wasn't compliance with Babylon, it was worship of Babylon.
Nawet po tym, jak Daniel usługiwał, nawet po tym, jak Daniel podporządkował się, nawet po tym, jak Daniel zinterpretował sny króla, nawet po tym, jak Daniel odpowiedział na pytania króla. Problemem nie było podporządkowanie się Babilonowi, to było uwielbienie Babilonu.
And some of you think that compliance will exempt you from the tribulation of the days ahead.
A niektórzy z was myślą, że posłuszeństwo uwolni was od ucisku nadchodzących dni.
It will not. The world isn't after your acceptance, they are after your worship.
Tak nie będzie. Świat nie jest po twoją akceptację, on jest po twoje uwielbienie.
You will bow, you will obey, you will worship at our altars, you will sacrifice to our gods, you will capitulate to our systems, you will bow.
Pokłonisz się, będziesz posłuszny, oddasz cześć na naszych ołtarzach, złożysz ofiary naszym bogom, skapitulujesz przed naszymi systemami.
But see, friend, you can't afford to compromise with Babylon, because ultimately what it is after is your complete and total domination.
Ale zobacz, przyjacielu, nie możesz sobie pozwolić na kompromis z Babilonem, bo ostatecznie to jest czym to jest. Potem to jest twoja całkowita kontrola i dominacja.
Babylon isn't just a place, it's a system and it's a spirit.
Widzisz, Babilon to nie tylko miejsce, to system i to jest duch.
I know that because the Bible says so in the book of Revelation.
Wiem o tym, ponieważ Biblia tak mówi w Księdze Objawienia 17:5, a na czole jej wypisane było imię o tajemniczym znaczeniu: Wielki Babilon, matka wszetecznic i obrzydliwości ziemi.
In 17:5, it says this: the name written on her forehead was a mystery. Babylon, the great mother of prostitutes and of the abominations of the earth. Revelation 18:2, with a mighty voice he shouted, fallen is Babylon.
Objawienie 18:2. I zawołał donośnym głosem: upadł, upadł wielki Babilon i stał się siedliskiem demonów i schronieniem wszelkiego ducha nieczystego.
She has become a dwelling place for demons and a haunt for every impure spirit. Revelation 18:4, come out of Babylon, my people, so that you will not share in her sins or receive any of her plagues.
Objawienie 18:4. Wyjdźcie z niej, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami jej grzechów i aby was nie dotknęły plagi na nią spadające.
Hear me, friend, we are spiritual exiles in a foreign land.
Jesteśmy duchowymi wygnańcami w obcym kraju, nie śpij z Babilonem.
No, don't sleep with Babylon unless you become enamored by her idolatry, intoxicated by her false beauty.
Chyba że zakochasz się w jego bałwochwalstwie, upijesz się jej fałszywym pięknem, bo nadchodzi godzina, w której jej zniszczenie nadejdzie na wszystkich, którzy czynią to swoim miejscem zamieszkania.
For there is coming an hour in which her destruction will come on all those who make their dwelling place.
Jeśli będziesz spać z Babilonem, zrodzisz jego zniszczenie w swoim życiu.
If you sleep with Babylon, you'll birth its destruction in your If you sleep with Babylon, you'll carry its spirit until it consumes you.
Jeśli będziesz spać z Babilonem, będziesz nosić jego ducha, aż cię pochłonie. Babilon jest kłamstwem, gdzie wszystkie ścieżki prowadzą do Boga.
Babylon is the lie that all paths lead to God.
Babilon jest kłamstwem, że wszystkie prawdy są jednakowo ważne.
Babylon is the lie that all truths are equally valid.
Babilon to kłamstwo, że rząd musi być czczony.
Babylon is the lie that government must be worshipped.
Babilon to kłamstwo, że sprawiedliwość można znaleźć poza Chrystusem.
Babylon is the lie that righteousness can be found outside of Christ. Babylon is the lie that you can self-identify and still belong to God.
Babilon to kłamstwo, które można zidentyfikować i nadal należeć do Boga. Babilon jest sekularyzmem, który udaje, że nie potrzebujemy Boga.
Babylon is a weaponized secularism that pretends we don't need God.
Babilon to kłamstwo, że przy wystarczającym bogactwie, wystarczającej ilości zdrowia, wystarczającej ilości technologii i wystarczającej liczbie dobrych uczynków możesz to zrobić w tym życiu bez Boga.
Babylon is the lie that with enough wealth and enough health and enough tech and enough good works, you can make it in this life without God. We might live in Babylon, but we are not of Babylon. We are of Christ.
Możemy żyć w Babilonie, ale nie jesteśmy z Babilonu. Jesteśmy z Chrystusa.
But we might work in Babylon, but we are not of Babylon.
Możemy pracować w Babilonie, ale nie jesteśmy z Babilonu.
We are of Christ.
Jesteśmy z Chrystusa.
We might build houses in Babylon, but we are not of Babylon.
Możemy budować domy w Babilonie, ale nie jesteśmy z Babilonu. Jesteśmy z Chrystusa.
We are of Christ. See, Babylon is a system that puts you to sleep.
Zobacz, Babilon to system, który cię usypia, a gdy śpisz, obcina ci włosy i wiąże cię w niewolę.
And once you're asleep, it cuts your hair, it ties you up in bondage, and by the time you wake up, you no longer have the strength to stand.
A kiedy się budzisz, nie masz już siły, by stać.
See, in our world today, politicians don't build idols, they build ideologies, but they demand your worship just the same.
Zobacz w naszym dzisiejszym świecie, że politycy nie budują idoli. Oni budują ideologię, ale tak samo żądają waszego uwielbienia.
In our world today, politicians don't build pyramids, they build policies, but they demand your worship just the same.
W dzisiejszym świecie politycy nie budują piramid, oni budują politykę, ale tak samo domagają się waszego uwielbienia.
The West is being carried off into Babylonian captivity.
Zachód jest wprowadzony w niewolę babilońską. Nie, to nie jest niewola fizyczna, ale duchowa.
No, it's not a physical one, but it is a spiritual one. The message of culture is you don't need to be born again as long as you're woke.
Przesłaniem tej kultury jest to, że nie musisz narodzić się na nowo tak długo, jak jesteś świadomy.
You don't need to confess your sin as long as you confess your privilege.
Nie musisz wyznawać swojego grzechu, póki wyznajesz swój przywilej.
You don't need to pick up your cross as long as you immerse yourself in anti-biased literature.
Nie musisz nieść swojego krzyża tak długo, jak zanurzasz się w antystronniczej literaturze.
You don't need to reject sin. The greatest threat to the church isn't unbelievers.
Nie musisz odrzucać grzechu. Największym zagrożeniem dla zgromadzenia nie są niewierzący.
It's Christians who have been more discipled by Babylon than they have by Christ.
To chrześcijanie, którzy są bardziej uczniami Babilonu niż Chrystusa.
20 years ago, it was the emergent church. Today, it's deconstruction.
20 lat temu było dosadne zgromadzenie, dzisiaj to dekonstrukcja.
It's the same demon in a different decade.
Ten sam demon w innej dekadzie.
Our allegiance belongs.
Nasza lojalność należy do Chrystusa. Przyjacielu, to jest czas wyboru, to jest czas decydowania, kim będziesz i co będziesz czcić.
Oh, friend, this is a time of choosing. No, this is a time of determining who you will be and what you will worship. No, this is a time of establishing what type of person you will be, so that after you've done everything to stand, you can continue to stand.
Nie, to jest czas ustalenia, jakim typem osoby będziesz, tak abyś po zrobieniu wszystkiego mógł się ostać, mógł nadal trwać.
If we falter in our hour of trial or tribulation, what it best describes is that the roots that we thought were deep were actually shallow.
Jeśli słabniemy w godzinie próby lub ucisku, najlepiej to jest opisane tym, że korzenie, o których myśleliśmy, że były głębokie, w rzeczywistości były płytkie, a Bóg w swojej łasce i swoim miłosierdziu obnaża to, co płytkie, nie po to, by cię zawstydzić, ale by cię zachęcić do pogłębiania się, abyś kiedy nadejdzie twoja próba, mógł się ostać.
God in his grace and in his mercy exposes what is shallow, not to shame you, but to encourage you to grow deeper so that when your testing comes, you can stand.
To jest godzina pogłębiania się, aby zgromadzenie mogło się rozrosnąć.
This is an hour of deep church grow wide. We are in a time of choosing.
Jesteśmy w czasie wyboru. Babilon to nie tylko miejsce, to duch.
Babylon isn't just a place, It's a spirit. Just like Jerusalem is not just a place, but it represents a spiritual reality.
Tak jak Jerozolima nie jest tylko miejscem, reprezentuje duchową rzeczywistość, dlatego Biblia mówi, że Jezus skierował swoją twarz jak krzemień ku Syjonowi i nie dał się poruszyć.
That's why the Bible says Jesus set his face as a flint towards Zion, and he refused to be moved.
To nie było tylko usposobienie fizyczne, to było duchowe.
It wasn't just a physical disposition, it was a spiritual one.
To było przypomnienie, że jesteśmy ambasadorami nieba i przechodzimy przez ziemię.
It was a reminder that we are ambassadors of heaven and we are passing through earth.
To, czemu jestem wierny, nie jest partią polityczną w naszym świecie.
What I am allegiant to is not a political party in our world, but the kingship of Jesus Christ in his world.
To królewskość Jezusa Chrystusa w Jego świecie. Jesteśmy szafarzami darów i namaszczenia, które On umieścił w naszym życiu.
We are stewards of the gifting and the anointing that he has placed on our life, but I don't belong here.
Ale ja nie należę tutaj. Ja należę tam i dlatego Pismo mówi, że skupiamy się na rzeczach powyżej, a nie tu na dole, ponieważ należysz do tego tam powyżej.
I belong there. And that's why Scripture says we set our mind on things above, not on things below. Now in verse 8, the Bible says, this time some astrologers came forward and denounced the Jews.
Teraz w wersecie 8 patrzcie, co mówi Biblia. Wtedy pewni astrologowie wystąpili i złośliwie oskarżyli Żydów.
Hear me, friend, let me be clear.
Posłuchaj mnie, przyjacielu, pozwól mi wyjaśnić, Babilon jest tak samo religijny jak Jerozolima.
Babylon is just as religious as Jerusalem.
To po prostu inny system religijny, któremu się deklaruje wierność.
It's just a different religious system that it pledges allegiance to.
Kiedy dokonujesz destrukcji, nie stajesz się mniej religijny.
When you deconstruct, you're not becoming less religious. You're just becoming more religious, but in the wrong direction.
Stajesz się bardziej religijny, ale w złym kierunku.
And let me tell you this morning, secular neutrality doesn't exist because there is no middle ground between darkness and light.
Powiem ci dziś rano, że świecka neutralność nie istnieje, ponieważ nie ma płaszczyzny pośredniej między ciemnością a światłem.
Humanity is intrinsically religious because we were created with eternity in our hearts.
Ludzkość jest wewnętrznie religijna, ponieważ zostaliśmy stworzeni z wiecznością w naszych sercach.
We are all worshiping something.
Wszyscy coś czcimy, a czasami pastorzy, próbując zachować twarz, chowali się za teologiczną niejednoznacznością, mając nadzieję, że zatkną swoją flagę w środku neutralności.
Sometimes pastors, in an attempt to save face, have hid behind theological ambiguity, hoping to plant their flag in the middle of neutrality so that they can grow wide.
Aby mogli rosnąć szeroko, ale nie rozpoznają, że dopóki się nie zagłębisz, kiedy się rozrośniesz, to cię zabije.
They fail to recognize that until you grow deep and you grow wide, it'll kill you. No, it is not a time for ambiguity, but instead, bold, bright clarity.
Nie, to nie jest czas na dwuznaczność, ale zamiast tego śmiała jest jasność, że należymy do Chrystusa.
We belong to Christ. It's so interesting in verse 8 that the astrologers come forward to bring accusation against the Jews.
To takie interesujące w wersecie 8, że astrologowie przychodzą, by wnieść oskarżenie przeciwko Żydom.
Astrology is an entirely made-up pseudoscience that has absolutely zero power to tell you your future, but it actually represents something significant.
Astrologia jest całkowicie wymyśloną pseudonauką, która ma absolutnie zerową moc, by powiedzieć ci o przyszłości, ale w rzeczywistości reprezentuje coś znaczącego.
People are desperate to know why they exist and where they are going.
Ludzie desperacko chcą wiedzieć, dlaczego istnieją i dokąd zmierzają, dlatego ludzie kochają takie rzeczy jak testy osobowości i testy charakteru oraz testy uzdolnień.
That's why people love things like personality tests, character tests, and how you're gifted tests. And I think those can be useful tools that God can use as a part of our development.
I myślę, że mogą to być przydatne narzędzia, których Bóg może użyć w ramach naszego rozwoju.
But it represents a spiritual need for somebody to tell us who we are.
Ale to reprezentuje duchową potrzebę kogoś, kto by nam powiedział, kim jesteśmy.
Can I tell you, a personality test can tell you who you are, but only Jesus can change who you are.
I mogę ci powiedzieć, że test osobowości może ci powiedzieć, kim jesteś, ale tylko Jezus może to zmienić, kim jesteś.
And that's why the gospel is not try harder or be better.
Dlatego Ewangelia nie stara się bardziej, ani nie stara się być lepsza.
It's reckon that you are dead in order that you can be born again.
Uważa, że jesteś martwy, abyś mógł narodzić się na nowo. A my żyjemy w świecie, który desperacko pragnie, by ktoś przygniótł ich swoją tożsamością.
We live in a world who's desperate for somebody to stamp their identity upon them.
W wersecie 12 Biblia mówi: są mężowie judzcy, którym powierzyłeś zarząd prowincji babilońskiej, Szedrach, Meszach i Abednego.
In verse 12, the Bible says that there are some Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego, who pay no attention to you.
Ci mężowie nie zważają na twój rozkaz, o królu, nie czczą twojego Boga i nie oddają pokłonu złotemu posągowi, który ty wzniosłeś.
They neither serve your gods nor worship the image of gold that you have set up. Friend, let that be true of us.
Przyjacielu, niech to będzie prawda o nas, nie będziemy służyć twoim bogom, nie będziemy czcić twoich wizerunków, ponieważ nasze uwielbienie nie jest na sprzedaż.
We will not serve your gods. We will not worship your images, because our worship isn't for sale.
Kocham te oskarżenia, które wysuwają przeciwko Żydom. Kocham to, że w ich umysłach to są oskarżenia, ale w umysłach Szedrach, Meszach i Abednego to właściwie konstruktor życiorysów.
Builder. No, this is who we are.
Nie tacy jesteśmy. Wiem, że masz na myśli swój zły komentarz, ale Bóg używa tego ku dobru.
I know you mean your commentary for evil, but God's using it for good because you're just reminding us of who we are.
Przypominasz nam tylko, kim jesteśmy. Teraz wiem, że kiedy wróg nadchodzi jak powódź, Bóg podnosi standard, oskarżasz nas, że nie będziemy czcić na Twoich ołtarzach.
I know when the enemy comes in like a flood, God raises up a standard. Your accusation is that we won't worship at your altars. You're absolutely correct, because I will bow my knee and I will confess with my mouth the lordship of Jesus, but nothing less.
Masz całkowitą rację, bo zegnę kolano, a ustami swoimi wyznam panowanie Jezusa. Ale nic więcej.
These Jews, they won't pay you any attention.
Ci Żydzi nie chcą, nie zwracają na to uwagi. Oni są kluczem dla niektórych z was w tym czasie.
That's key for some of you in this season. Pay zero attention to the barking dogs and the barking critics who are perpetually offended by everything except sin.
Nie zwracajcie żadnej uwagi na szczekające psy i szczekających krytyków, którzy są wiecznie obrażani na wszystko oprócz grzechu. Nie zwracajcie uwagi, zaznacz ich.
Pay no attention.
Nie miej z nimi nic wspólnego, nie zwracaj uwagi.
Mark them. Have nothing to do with them. Pay no attention.
Dlaczego?
Why?
Ponieważ twoje przeznaczenie nie może pozwolić sobie na demoniczne rozproszenie.
Because your destiny cannot afford demonic distraction. Pay no attention.
Nie zwracaj uwagi.
What they're talking about me on social media, they will.
Ale mówią o mnie w mediach społecznościowych.
Trying to cancel me, they will.
Będą próbować mnie skasować.
They're saying all kinds of evil, they will.
Zrobią, mówią wszelkiego rodzaju zło.
I don't get invited to the same things anymore.
Nie jestem zaproszony na te same rzeczy już więcej.
Oh well, pay no attention, because our worship and our validation and our identity, it comes from above.
No cóż, nie zwracaj uwagi, ponieważ nasze uwielbienie i nasze uprawomocnienie i nasza tożsamość pochodzi z góry.
If you live your life worried about what other people call you, come on, you will live enslaved to the opinions and the fear of man.
Jeśli żyjesz swoim życiem, martwiąc się tym, jak inni cię nazywają, będziesz żył zniewolony opiniami i strachem przed człowiekiem. A teraz zobaczcie, co się dzieje.
Now watch what happens.
Paweł mówi to w Filipian 4.
Paul says this in Philippians 4, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, pure, lovely, admirable, if anything is excellent or praiseworthy, about such things.
Wreszcie, bracia, myślcie o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały.
Whatever you've learned or received or heard from me or seen in me, put into practice, and the God of peace will be with you.
Czyńcie to, czego się nauczyliście i co przejęliście, co słyszeliście i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Czy mogę ci powiedzieć, że niezwracanie uwagi wymaga praktyki?
Can I tell you that paying no attention takes practice? Because our response is to want to defend ourselves and our position to everybody else.
Ponieważ naszą Bożą odpowiedzią jest chcieć bronić siebie i naszej pozycji przed wszystkimi innymi.
No, it takes practice in your mind to set it to think about and dwell on correct things.
Ale wymaga to praktyki w twoim umyśle, aby nastawić go tak, aby myślał i rozwodził się nad właściwymi rzeczami.
When I think about that term set, I think about it in the same context when a bone is broken and you go into a doctor and they have to reset the bone in order for it to grow right.
Kiedy myślę o tym zestawie terminów, myślę o tym w tym samym kontekście, kiedy kość jest złamana i idziesz do lekarza, a on musi ją zresetować, aby rosła prawidłowo i zobacz, jak niektórzy z nas potrzebują zresetowania, ponieważ zostaliśmy urażeni, zostaliśmy zranieni, zostaliśmy rozkojarzeni, a robiąc to wzrastamy w złym kierunku.
See, some of us in our mindset need things reset because we've been hurt, we've been wounded, we've been distracted, and in doing so, we grow in the wrong direction.
I co się dzieje?
And what happens when we get in the presence of God is he breaks off old thoughts and old patterns and old mindsets and old ways of living so that there can be a new setting for our mind to engage with so you can dwell on things above instead of Pay no attention.
Gdy znajdujemy się w obecności Boga, On zrywa nasze stare myśli, stare wzorce, stare sposoby myślenia i stare sposoby życia, aby nasz nowy umysł mógł się zajmować nowym otoczeniem, abyś mógł rozwodzić się nad rzeczami powyżej, a nie tu na dole.
Nie zwracaj na to uwagi, cóż, musiałem to zastosować w praktyce przez ostatnie 18 miesięcy. Dostaliśmy różnego rodzaju listy, wszelkiego rodzaju groźby i grzywny, ty to wymień. Nie zwracaj uwagi, nie mogę tego dopuścić, aby zrujnować mój tydzień. Nie mówiąc już o zrujnowaniu mojego dnia, w rzeczywistości nawet nie pozwolę, żeby to zrujnowało moją godzinę.
Now watch the response.
Nie będę się kłaniał twoim obrazom.
Nebuchadnezzar summoned Shadrach, Meshach, and Abednego.
Wtedy Nebukadnezar w gniewie i złości kazał przyprowadzić Szedracha, Meszacha i Abednego.
So these men were brought before the king. They replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter.
Przyprowadzono więc tych mężów przed króla.
If we're thrown into the furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your hands, But even if he doesn't, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold that you have set up.
Odpowiedzieli królowi Nebukadnezarowi: my nie mamy potrzeby odpowiadać ci na to. Jeśli nasz Bóg, któremu służymy, może nas wyratować, wyratuje nas z rozpalonego pieca ognistego i z twojej ręki, o królu. A jeżeli nie, niech ci będzie wiadome, o królu, że twojego Boga nie czcimy i złotemu posągowi, który wzniosłeś, pokłonu nie oddamy.
Worship that is not tested is worship that is not trusted. God in his grace leads us through seasons of testing to temper the resolve.
Uwielbienie, które nie jest wypróbowane, jest uwielbieniem, któremu nie można zaufać, a Bóg w swojej łasce prowadzi nas przez okresy prób, aby złagodzić postanowienie naszego uwielbienia.
Oh, King Nebuchadnezzar, I know. And I love how they begin their rebuttal to Nebuchadnezzar.
Och królu Nebukadnezarze, wiem i uwielbiam to, jak zaczynają się opierać Nebukadnezarowi.
They say, we have no need to defend ourselves. No, God's got that covered.
Wiem, że nie mamy potrzeby się bronić.
No, he walks ahead of me and behind me and on my left and on my right, and he is my shield and he is my armor, and I'm hidden under his pavilion.
Bóg nas chroni. Idzie przede mną i za mną, po mojej lewej i po mojej prawej. Jest moją tarczą, jest moją zbroją, a ja kryję się pod jego namiotem.
And even if you don't understand, and even if you want me to give a defense, I'm going to guard my heart.
A nawet jeśli nie rozumiesz i nawet jeśli chcesz, żebym się bronił, będę strzegł swojego serca.
God's going to guard my character. He will defend his people.
A Bóg będzie strzegł mojego charakteru, będzie bronił swojego ludu.
No, our commitment is to stay submitted under the mighty hand of the Lord, knowing that in due time he will promote.
Naszym zobowiązaniem jest pozostać poddanym potężnej ręce Pana, wiedząc, że w odpowiednim czasie On będzie promował.
God's got it. God sees where we're going. God sees the cultural moment we're in.
Bóg widział, dokąd idziemy.
God hasn't forgotten his people.
Bóg widzi kulturowy moment, w którym się znajdujemy.
God is faithful to every generation. God is faithful to his covenant.
Bóg nie zapomniał swojego ludu.
No, God doesn't have a memory problem.
Bóg jest wierny każdemu pokoleniu.
We've got a memory problem.
Bóg jest wierny swojemu przymierzu.
The next time you're tempted to give up on God, just begin to give him thanks for all the times he could have given up on you, but didn't.
Następnym razem, gdy będziesz kuszony, by zrezygnować z Boga, po prostu zacznij Mu dziękować za te wszystkie chwile, w których mógł z ciebie zrezygnować, ale nie zrobił tego.
How he took you out of the miry clay. He took you out of the valley of the shadow.
Jak stworzył cię z gliny, wyciągnął cię z doliny cienia, przygotował dla ciebie stół przed twoim wrogiem w środku tej najciemniejszej nocy.
He made a table for you in front of your enemy. In the middle of your darkest night, his light broke through. While you was in the tombs, he called you by name and you got up out.
Jego światło przebiło się, gdy byłeś w grobowcu, nazwał cię po imieniu, a ty usłyszałeś to, kiedy byłeś zawinięty w grobowe szaty.
When you were wrapped in grave clothes, he unwrapped you. When you were naked and afraid and alone, he came close to you. Remember that God next time you're tempted to give up.
Odwinął cię, gdy byłeś nagi i przestraszony i sam przyszedł, by być blisko ciebie.
No, I've got a God who defends me. No, he's the defender of the orphan.
Pamiętaj o Bogu następnym razem, gdy będziesz kuszony, by się poddać.
He's the defender of the widow. He is close to the broken. He is close to the contrite.
O nie!
This is who he is.
Mam Boga, który mnie obroni. On jest obrońcą sieroty, On jest obrońcą wdowy.
Oh, Nebuchadnezzar, no, we have no need to defend ourselves because God, who is the defender of his people, who guards the armies of angels in heaven, stands ready in my defense.
Jest bliski załamanej, jest bliski skruszonej. Taki jest. O Nebukadnesarze, teraz nie musimy się bronić, bo Bóg, który jest obrońcą swego ludu, który strzeże wojsk aniołów w niebie, jest gotowy na moją obronę.
No, God will save us. No, God will deliver us from your hand. But even if I lose everything in the pursuit of obedience, it is worth it to stay faithful to Jesus.
Teraz Bóg wybawi nas od twojej ręki. Ale nawet jeśli stracę wszystko w dążeniu do posłuszeństwa, warto pozostać wiernym Jezusowi.
Where are those type of people?
Gdzie są dzisiaj tego typu ludzie?
Watch what happens.
Zobaczcie, co się dzieje.
Verse 19, the
Werset 19. Wtedy Nebukadnezar bardzo się rozgniewał na Szedracha, Meszacha i Abednego i wyraz jego twarzy zmienił się. Odezwał się więc i kazał rozpalić piec 7 razy bardziej niż go zwykle rozpalano. Wtedy ich związano i wrzucono do wnętrza rozpalonego pieca ognistego. A król Nebukadnezar przeląkł się, szybko powstał, odezwał się i zapytał swoich doradców, czy nie trzech związanych mężów wrzuciliśmy do ognia? Ci odpowiadając rzekli do króla, prawda, królu? A on odpowiedział, oto widzę czterech mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie odnoszą żadnej szkody. A wygląd czwartej osoby jest podobny do Syna Bożego. Przyjaciele, Bóg pozwala nam przejść przez ogień, ponieważ jest to proces, którego używa, aby uwolnić nas z niewoli, która nas wiąże. A Bóg pojawił się dopiero, gdy byli w ogniu. Nie chodzi o to, że nie zawsze tam był, tylko że Jego obecność jest najbardziej odczuwalna, gdy życie jest najtrudniejsze. A jeśli przejście przez ogień jest ceną dopuszczenia do doświadczenia Jego obecności, to zapisz mnie, bo oto kim jesteśmy. To ciekawe, że Nebukadnezar widzi Boga poprzez wierne posłuszeństwo trzech hebrajskich chłopców, którzy nie chcą kłaniać się Jego wizerunkowi. Proste posłuszeństwo zmienia jego historię.
History.
Teraz możesz nas wrzucić, związać, unieruchomić, możesz nas rzucić, ale to, czym chcesz mnie skrzywdzić, Bóg użyje, aby mnie uwolnić. Ogień nie tylko nas nie spali, ale pochłonie wszystko, czego używasz, aby nas związać.
Consume everything that you use to bind us.
Chcę, żebyś to zobaczył. Ostatnie 18 miesięcy było najsilniejszym strzałem, jaki wróg kiedykolwiek oddał w zgromadzeniu na Zachodzie. I dla tych, którzy pozostali wierni, i dla tych, którzy pozostali posłuszni, co zrobiliśmy?
Done is we have
Przeszliśmy przez ogień i wyszliśmy z drugiej strony wyrafinowani. Wyszliśmy z drugiej strony lepsi niż byliśmy wcześniej. Wyszliśmy z drugiej strony silniejsi niż byliśmy wcześniej. Wyszliśmy drugą stroną bardziej zaangażowani niż byliśmy wcześniej. Bo to, co widzieliśmy, to piec z płomieniem, ale za nim widzieliśmy tego, który chodził z nami jak Syn Boży przez każdą porę życia. A piec jest tam, gdzie ma się znaleźć, a potem ma się podkręcić 7 razy mocniej, bo właśnie tam zmierzamy. Więc nie modlimy się, aby Bóg to ułatwił, modlimy się, aby pośród trudności sprawił, aby Jego obecność była jeszcze silniejsza.
felt stronger. That's my prayer for you.
To moja modlitwa za Ciebie. Tak Jezus mówi Piotrowi. Szatan wyprosił sobie, aby was przesiać jak pszenicę, ja zaś prosiłem za Tobą, abyś był wzmocniony. To jest moja modlitwa za Ciebie. To nie jest modlitwa, aby Bóg dał każdemu w tej pogoni łatwego życia. Nie, daj im wartościowe życie. Daj im wiarę, która ostoi się w ogniu. Daj im wytrwałość, która ostoi się w więzieniu. Daj im siłę, która się ostoi. Daj im odporność, by się ostali, gdy inni ludzie słabną. Daj nam tego typu ludzi w tego typu godzinie.
A Biblia mówi tak: wtedy król wywyższył. Patrzcie, wtedy król wywyższył. Chcę, żebyście zobaczyli to w 5 wersetach. Nebukadnezar przechodzi od próby zabicia ludu Bożego do wywyższenia ludu Bożego. Wtedy król wywyższył Szedraka, Meszaka i Abednego w prowincji Babilonu. Wysłuchaj mnie. Wszystko, przed czym się nie ukłonisz, nad tym Bóg da ci władzę.
Because a faith that is not tested is a faith that is not
Ponieważ wiara, która nie jest wypróbowana, jest wiarą, której nie można zaufać.
See, the furnace was a test.
Zobaczcie, piec był próbą, był częścią drogi do awansu.
It was part of the pathway to promotion.
Ale nas Bóg prowadzi przez te okresy prób, te momenty wyrafinowanego ognia, gdzie rzeczy, których naszym zdaniem potrzebujemy, rozpływają się w Jego obecności, aby ujawnić te rzeczy, których naprawdę potrzebujemy, aby iść naprzód.
And for us, God leads us through these seasons of testing, these refining fire type moments where the things that we think we need dissolve in His presence to reveal the things that we actually need to move forward. I can't explain to you what it feels like to be a pastor over this last season.
Nie mogę Ci wyjaśnić, jak to jest być pastorem w tym ostatnim sezonie. Poza tym, że zawiązałem węzeł na końcu liny, a ja trzymam się i nie poddaję, bo wiem, że najlepsze dni jeszcze przed nami.
Outside of this, I've tied a knot to the end of the rope and I'm hanging on. I'm not giving up because I know our best days are ahead of us.
I nieważne, jak gorący będzie piec, czy jak trudna stanie się droga.
And it don't matter how hot the furnace gets or how difficult the road gets, if we stay together, remain united, we can see the goodness of God in the land of the living.
Jeśli zostaniemy razem, jeśli pozostaniemy zjednoczeni, możemy zobaczyć dobroć Boga w ziemi żyjących.
That's why Scripture says fight for unity.
Dlatego Pismo mówi, walcz o jedność, bo gdy jesteś sam, jest ci łatwiej zostać złapanym.
Because when you get alone, it's more easy for you to get picked off. And really, only a united church can heal a divided nation.
A tak naprawdę tylko zjednoczone zgromadzenie może uzdrowić podzielony naród.
And if we can remain united in here, around the pursuit of the presence of Jesus, around a worship and an honor for Him alone, then God will direct our steps.
A jeśli możemy pozostać zjednoczeni tutaj, wokół pogoni za obecnością Jezusa, wokół uwielbienia i czci, tylko dla Niego, wtedy Bóg pokieruje naszymi krokami, poprowadzi nas drogą wieczną, poprowadzi nas drogą, którą mamy iść, abyśmy nigdy z niej nie zboczyli.
He will lead us in the way everlasting. He will guide us in the way that we should go, that we would never depart from it. See, if you want authority in finances, refuse to worship it.
Zobacz, jeśli chcesz autorytetu i finansów, odmów czci tego.
You want authority in culture?
Chcesz autorytetu i kultury, odmów tego czci.
Refuse to worship it. You want authority in family?
Chcesz autorytetu i rodziny, odmów czczenia tego.
Refuse to worship it. You want authority in education?
Chcesz autorytetu i edukacji, odmów czci tego.
Refuse to worship it. Because God can't trust you with it until you have been tested by it.
Bo Bóg nie może ufać ci z tym, dopóki nie zostaniesz przez to wypróbowany, przyjacielu.
Friend, we're in the midst of Babylonian culture,
Jesteśmy w środku kultury babilońskiej, ale służymy Królowi Nieba.
but we serve the King of Heaven.
Oto kim jesteśmy.
This is who we are. This is our hour of testing.
To jest nasza godzina próby, a ty i ja razem ostaniemy się.
And you and me together will go stand strong. Come on, would you stand with me as we close?
Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, mówi Pan, ten, który był, który jest i który ma przyjść, Wszechmogący. Tak mówi ten, który zaświadcza o tym. Zaprawdę, przyjdę wkrótce. Amen. O tak, przyjdź, Panie Jezu.